Witam, witam i o poranku. Jeszcze sobie leżę, tak leżę na poduszeczce, bo jeszcze jest czas, żeby wstać, ale już się obudziłam. Wiadomo, przyzwyczajenia, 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 kiedy się wstawało do pracy, a dzisiaj to siedzą w chałupach i hałasują. <laughs> Chcą górować, górować się, tak jak u mnie. To jest cud, cud mieszkanie, cud, cud mieszkanie, cud, nie cud mieszkanie, tylko cud hałasy. No ale ja nie mam myśli żadnych, więc nie wiem, co z wami, o czym z wami pogadać. Tak sobie przybyłam, pobędę, pobyłam i pójdę. <laughs> Ale chwilowo tak myślę a propos tego, że te hałasy, tak, tutaj u mnie, wchodzę, za każdym razem mam walnięcie, stuknięcie, stuknięcie. Coś ruszę tam, z tyłu za mną ruszą to samo w tym miejscu. Przecież to nie zdarza się tak jednocześnie wszystko, nie? Nie zdarza się. To jest takie manipulacje, widzę. Od góry, od sąsiadów robią to. Ci na dole to też, no ale to jest norma tutaj, chyba jakaś manipulacja ogólna się tu tworzy. Ale tu w tym domu mi naprawdę zagrażają, bo walą, walą i wiedzą chyba jak, bo to tak słychać, bo ja wczoraj lekko się przysłuchiwałam. Ja tam nie podsłuchuję, mnie to nie obchodzi, co kto robi, nie? Robię swoje. Ale widzę, że mam przeszkody w swoim działaniu i widzę, że posiedziałam chwilę i posłuchałam i było tak słychać i oni musi im to bardzo przeszkadzać to, że ktoś chodzi i też swoje robi. Więc odganiają swoje myśli od danego punktu i walą, walą. No tak mi się wydaje, że tak to wygląda. Chociaż nie jestem pewna, czy to nie są manipulacje typowe, no na pewno manipulacje, bo tu wyczuć to manipulowanie, tak? Jakby to celowo było robione, że to manipulacja wychodzi na to, że to ktoś komuś chce zmanipulować kogoś i komuś szkodzić. No ale mniejsza z tym.
Mówmy o czymś dobrym, bo stale o tym złym to już mnie żygać się chce tutaj. Ja już mam na co dzień tego, to żygam dzień w dzień, jak to idzie za mną ten dźwięk, ten stukanie. <laughs> Tak jakby krok w krok łazili za mną. A jak nie mogą i ja im przeszkodzę, to automatycznie przede mną krok chcą być. Walną czymś. Oni myślę, że to celowo robią, bo to ja tak się nie zachowuję i nie potrzebuję tego robić, tak? A oni jednak to robią. Więc to wychodzi na to, że to jest praktyka codzienna tutaj <laughs> jakaś manipulacyjna i zagrażająca mi. Rozumiem, że mają jakąś część życia swojego, ale nie żeby stale, no, że to jest jakaś część życia ich, tak? Ale niezupełnie się z normami życia zgadza, bo normy życia ja nie pukam za nimi, jak oni się ruszą, a oni się ruszą za mną. No i taka to jest polityka tutaj na tej wsi. Tu jest strasznie, straszny chaos. Może nie na tyle chaos, bo to jest taki jakiś sztuczny chaos, stworzenia sztucznego chaosu. Krzyki, wrzaski, walenia. No i tak myślę sobie, daj sobie spokój z tymi ludźmi, bo są niepoczytalni. Tak sobie myślę. Chyba myślę, że ktoś musi mieć coś z głową. Może ktoś jest psychiczny i leczy się na głowę po prostu, tak? I możliwe, że to też tak działa, że no bo to tak wygląda, jakby zaburzenie chcieli komuś robić i mają swoje zaburzenia, tak? Więc prowokują albo prowokują człowieka do jakiegoś, nie wiem, albo nie wiem, co chcą osiągnąć, ale to tak nie wiem, ktoś by musiał to wyczuć i poorientować się, żeby tutaj posiedzieć i poorientować się, na czym to polega jej takie działanie. Bo to nie jest naturalne. Może są <laughs> tacy naturalni. No nie wiem, no możliwe, no już nic nie mówię, ale jednak powtarzające się sytuacje non-stop. Ludzie obecnie siedzą w chałupach, nie chodzą do pracy.
<clears throat> Z czego żyją, to ja nie wiem. Po 2, 3 samochody, po 5. No wszystko mają i pracują <clears throat> wcale. Jedni pracują, ale też gorzej. No to z tą pracą to jest teraz okropnie. To pracują, nie pracują. <clears throat> No nie ma o czym mówić zresztą. Każdego sprawa, nie? Ale my wstawaliśmy do pracy o 5:00, o wpół do piątej, ja o wpół do czwartej wstawałam nawet do pracy, o wpół do czwartej, o 6:00 do pracy. No to pracowało się, tak? Na zmianę, na dwie zmiany różne, bo nie tylko tak się pracowało, ale się różnie pracowało. Ale to był system pracy, ale przez wysiłek, tak? Obecnie jest trochę luzu, no i może jest dobrze, no ale nie napracują się tak, <clears throat> tak jak my. I nie zarobiliśmy na to, że się napracowaliśmy. Taka jest rzeczywistość. Ale chyba tam coś nie skończyłam mówić o tym dziwnym zjawisku. Zjawisko UFO. <laughs> Także nie wiem, kto to tutaj, po co to robi, ale to nie jest normalne. <clears throat> Zresztą to gadanie moje to też chyba nie jest normalne, wiecznie o tym samym, ale ja się z tym stykam na co dzień, więc jak nikogo nie ma, to jest cisza idealna, ale mam wrażenie, że jakby był ktoś. I nie wiem, wytwarzają jakieś lęki, strach, zastraszają, takie wzbudzają w człowieka lęk. Jak oni tu wskakują nade mną, nad głową, to aż mnie w brzuch jakby uderzali. Normalnie strach mam ich. Normalnie. Oni zagrażają społeczności chyba. Zastraszają. Normalnie czuję się zastraszana w własnym domu. Nie mam spokoju i tak dalej, tak? To nie jest spokój. To nie jest mieszkanie w takim otoczeniu. Tam w nocy włączy muzykę. Ty jak coś robisz, to zaraz ci hukną i z każdej strony lecą. No, to jest niesamowite. Nikt nie robi razem ze mną w tym samym czasie.
Tak? W tym samym miejscu. <laughs> No nie, nie jest to normalne. No. A tam jest ktoś na czacie? Nie ma na czacie nikogo. Ja tu dzisiaj śpię. Jestem, to jest późno. Obróć urządzenie. Nie, nie trzeba, nie będę obracać urządzenia. Dlaczego obróć? Coś mi tu wskoczyło i nie wiem co. Dobra. O, co się stało? Jakaś znowu urządzenia tutaj się wyłączają. Internet się wyłącza. Jezu, wszystkie urządzenia nie działają. Jakaś dziwna sprawa tu jest. Rządzą się każdemu, chcą, nie wiem, mną chcą rozkazywać. Ja sobie nie daję narzucać, a oni sobie chcą. No dobra. Coś mi tutaj każe skończyć, więc dobra, dobra, będę kończyć. Hej, hej, bo nie mogę tutaj coś zrobić. Nie będę zapisać. Ach.